My name is Jeff.
Witamy dzisiaj.
Jeff.
Jest na imprezie i taka troszkę zmiana, bo nagrywam to teraz lustrzanką, a nie moją kamerą handycam. Tak więc let's go. <laughs> Kubson, ale o co chodzi w tej grze? No chodzi o to, że Jeff nie został zaproszony na imprezę, no i niestety teraz się mści. Teraz się mści właśnie robiąc ludziom krzywdę. <laughs> I dokładnie, dziękuję, dobranoc. No i o co chodzi? O to chodzi, żeby nas nikt tutaj nie podejrzewał, no nie? No nie? W ogóle tam u góry, motherfucker, jak tak można sobie po prostu wejść, zobaczyć, a ktoś tutaj umarł. Ha, jebać to. <laughs> O, zobaczcie, tu ja siedzę. Ja, hej Kubson, hej Kubson, zobacz, patrz. Zamiast iść na imprezę. <laughs> Ta YouTube'ów się zachciało, kurde, zamiast iść na imprezę, to ty YouTube, co? To ty YouTube, no YouTube, właśnie. Dlaczego nikt tam jeszcze nie dzwonił na policję? O, zadzwonił ktoś na policję i uwaga, jedzie policja, bo mnie przejedzie. Jedzie, bo mnie przejedzie policja. I to jest śmieszne, uwaga, uwaga. Podejrzany, zezgonowany typ. Fuck yeah, good job police, good job police. A co tutaj tak sama siedzisz pod tym drzewkiem? No god damn it, zauważył mnie, no. Nie. Fuck, jednak nie. No. I wszyscy tak na mnie chamsko palcem. To ty byłeś, to ty byłeś, ej, to ty byłeś.
Jeff.
Jeszcze raz. Tutaj od razu taki fajny delikwent. Kielem! Nikt się nie przejął, w ogóle Kubson nadal sobie tutaj gra sobie. A ja sobie chodzę i morduję dalej. What the fuck? Czy policja właśnie przejechała kogoś? Okej. Policja jest ze mną, współpracuje ze mną. Czy ja przeszedłem przez tą ścianę, nie otwierając drzwi nawet? Chyba tak, chyba tak. Ktoś zadzwonił i uwaga, czy znowu będzie na mnie? Czy znowu... Nie, nie będzie. Ja się tu schowam, proszę państwa. Kubson jest martwy. I brawo, aresztujemy innego delikwenta. Ja sobie idę dalej i dalej zabijam. To jest właśnie moje, motto życiowe. Coco Jumbo i do przodu. Dobre, nie? Dziękuję, dobranoc. Czemu muzyka się skończyła? Ty, DJ! Coś ty taka paruwa jest. Uwaga, delikwentka. Dziękuję, dobranoc. Tak to się robi. Dziękuję, dobranoc. Dziękuję, dobranoc. Zezgonowany typ, to jego wina. To jego wina. No i proszę państwa, nasz personel się zmniejsza, że tak to ujmę. Że tak to ujmę. No i po co idziesz? Po co idziesz?
No. Dobrze. Nie, tylko żeby nie było na mnie, tylko żeby nie było na mnie. Nie jest na mnie, uciekam, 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 bo zaraz mnie tutaj zaraz zgwałcą. Zobaczycie, patrzcie, uwaga. Pan policjant. Jestem ciekaw, po kogo pójdzie. Gdzieś tam idzie. God damn it, nie mogę, jak jest policja, nikogo zabijać. You are under arrested. Dobra. <laughs> Okej, widzę, że tutaj mamy już delikwenta <laughs> na plecach wyniesionego. O, widzę, że tu... O, proszę pana, czy pan tutaj idzie do łóżeczka? Czy pan tutaj do... God damn it, ta policja. Znowu kogoś powinęli. <laughs> Znowu kogoś wzięli, kogoś, kogo nie powinni brać. O, tam widzę, że delikwent znowu sobie poszedł na wycieczkę, no i znowu dzwonią, goddammit, po policji i znowu nie mogę tu zrobić. Kogo będziesz aresztował? O, dobra, nieważne, jakiegoś patafiana. No i goddammit, idzie następny frajer i co ja teraz zrobię, no? Kurde, no. Uuu, okej, ale zostałeś tam, widzę, sam. Halo, o, sorry, jesteś sam? Jesteś sam? A ja ci nie pozwolę tak być tu sam. <laughs> Zobaczcie, jak to jest śmieszne. Patrzcie, drzewo. Halo? Nie ma drzewa. No ludzie moi kochani, no proszę, ruszcie dupkę, ruszcie dupkę i po prostu zróbmy to, co mamy zrobić. Na przykład ty, delikwent. Dziękuję, dobranoc. Tak jest, Jeff po prostu się mści teraz. Było, kurde, zaprosić Jeffa do siebie. Było zaprosić Jeffa na imprezę, a nie, kurde, takie pierdzielenie teraz. No i co? I co teraz policja zrobi? I Jeff. I Jeff zostanie królem, bo zginie ktoś inny. Zginie ktoś inny. Zginie ten, który nie powinien zginąć. I uwaga. <laughs> Uuu, hello there. Jestem ciekaw, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. Nieważne. I tak zginiesz. I uwaga, następny Jeff. Coraz mniej nas tutaj zostaje. Coraz mniej. Ktoś tutaj widzę, że... Chyba mnie ktoś teraz Nie, nie widzieli mnie. O, kielem. O, kielem. O nie, dobra, teraz zauważyli. Ja proszę pana, bo ktoś tu zginął. Dobra, czyli jedna osoba nam i tak teraz ucieka. Ktoś zostanie powinięty. Bateria mi też siada w lustrzance, więc goddammit. Oby się udało to zrobić na czas. Oby się udało to zrobić na czas. Halo, proszę wyjść z tej imprezy, proszę się ewakuować. Dokładnie tak, dokładnie tak. A ja pójdę z tobą, wiesz, mam ochotę się przewietrzyć. To chodźmy, chodźmy razem. I takie wiecie. No cześć, co tam? Masz fajkę może? Palisz? Nie palisz? To zginiesz.
Prosta sprawa. Prosta sprawa. I po prostu drogą eliminacji, jak to się robiło na języku polskim, drogą eliminacji po prostu zostaniemy królem parkietu. I uwaga. Myślę, że jak zlikwiduję tego to tutaj delikwenta, to będzie słabe. Chyba róg wam się w dywanie zawinął. O czemu oni nigdzie nie chcą chodzić? No idźcie, że gdzieś, no. Idźcie wylać albo coś. A nie ciągle, kurde, na tym parkiecie siedzicie i nie wiem, co wy tutaj robicie, no. God damn it. O, delikwent, delikwent, delikwent. Nie umiem szybciej biegać, nie umiem szybciej biegać. Kielem! No i goddammit, mnie kurde.
Unit heading up to the code 3 chase. Suspect was last reported southbound on Highway 99.
Fuck you, to było już tak blisko, tak blisko. Tak blisko jak ty, czy jak ja. Nie był żaden typ tak blisko. No po prostu zezgonowała przy śmietniku, no. No big deal. No big deal.
Unit heading up to the code 3 chase. Suspect was last reported southbound on Highway 99. Unit heading up to the code 3 chase. Suspect was last reported southbound.
Niestety, po wielu, bardzo wielu próbach, aż rozładowała się lustrzanka, niestety został złapany.
Jeff.
Ale on tu jeszcze powróci! <laughs>